Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy Robloxa Pet Simulator X i otwieramy jajka. Robimy opening jajek. O, basiki same. Ja mam usuwanie basiców. Tylko zobaczcie sobie po prostu. O, widzicie? Tutaj jest tak. I otwieramy jajeczka. Pyk. Zrobię cięcie i powiem, co dobrze wypadnie. Widzowie, nic nie leci fajnego. Nic fajnego nie leci, widzowie. Widzowie, jeszcze znowu nic nie wypadło. Ja właśnie tyle mam coins. O, nie widać coin. O, tu są moje coinsy. Jak chcecie mnie wspierać, to wbijajcie na mój kanał. Ale to chyba na tyle. No i pa widzowie, pa!